Było to, ja zostałem, że tak powiem, w sprytny sposób porwany, no bo wsiadłem do samochodu, dwóch facetów z pistoletami, pojedzie pan z nami. No i tam wozili mnie po, po tych, po, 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 po lasach karczewskich, no ostatecznie mnie zostawili, a samochód odwieźli, w tym samochodzie w dalszym ciągu jeżdżę. Więc oczywiście to była sprawa jasna, ja wiedziałem, o co to chodzi. Ja się, ja, ja doprowadziłem do tego, że nie udała się jedna kapitalna historia zdobycia bardzo dobrych sześćdziesięciu pięciu kierowniczych stanowisk, wysokiego szczebla, szczebla ministerialnego. Otóż powstał taki projekt, żeby przy każdym ministerstwie były jeszcze agendy operacyjne. Ministerstwo zajmuje się strategią, a tutaj jest agenda operacyjna kierowana przez dyrektora i dwóch zastępców z za założeniem, że dyrektor jest na pozycji ministra. Oczywiście zarabia tyle, co minister. No i to zostało przez Sejm zatwierdzone, przez Sejm A W S-u, ale wówczas jeszcze z, z, z wolnością razem. Jeszcze wolność nie odstąpiła. I natychmiast rozpoczęto, rozpoczęto, nim jeszcze zatwierdził to prezydent, rozpoczęto już przygotowanie, tworzenie takiej agendy przy Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Ja wówczas napisałem bardzo ostro, tak niesłychanie ostro. To był okres, w którym ja, no, nie, nie, że tak powiem, nie w sposób oficjalny, w sensie, że nie miałem nominacji, ale brałem udział w zespole doradczym przy, przy, przy prezydencie, przy, przy premierze Buzku. I napisałem właśnie dla Buzka niesłychanie ostrą replikę, że to jest zupełny nonsens, że to jest tylko pod kątem, prawda, pod kątem zwiększenia stanowisk. No i skończyło się na tym, że Kwaśniewski zawetował to. Zawetował. Potem, potem okazało się później, że to była zupełnie inna motywacja. Dlatego, że to było, to były ostatnie miesiące jeszcze A W S-u i on bał się, że jak to powstanie, to wszystkie te stanowiska, a tam było, było przewidziane, że to będą stanowiska pozycji na pozycje ministerialne z odpowiednią umową na temat w związku z, z zakończeniem, a więc jakieś odszkodowanie przy zakończeniu. I on się obawiał, że to wszystko będą, prawda, będzie to środowisko związane z A W S-em, no i potem chcąc ich tam później zwolnić, to będzie, prawda, bardzo drogo kosztowało. Prawdopodobnie taka była motywacja, ale w każdym razie to, to zostało zlikwidowane. No i bardzo szybko potem właśnie była ta cała afera. No a jednocześnie niesłychanie ostro walczyłem przeciwko stworzeniu powiatów, prawda? Twierdziłem, że to jest zupełnie nonsens. No i bardzo ostro walczyłem przeciwko tworzeniu drugiego województwa. To jest zresztą fenomen jedyny w skali świata. Nigdzie tej sytuacji nie ma, że jest jedna jednostka państwowa i równoległa państwowa samorządowa. Samorząd się tworzy w ten sposób, że wybiera się, wybieralny jest, wybieralny jest przewodniczący i rada. No między innymi w Stanach. W Stanach gubernator jest wybierany, prawda?
No więc dzięki, te, dzięki tej mojej działalności niewątpliwie jakaś duża grupa ludzi, prawda, no, była za, za, za zagrożona brakiem możliwości jakiegoś tam awansu to było, więc tak sądzę, że prawdopodobnie, zresztą taka była ostatecznie opinia, opinia policji, prawda, z tym, że zaproponowano mnie, żebym ja jednak był bardzo ostrożny, no i żebym jednak, no, kupiłem dwa pistolety, jeden, jeden w staleworze w samochodzie, no a drugi, no, no tutaj akurat nie ma w tej chwili. No.
Bardzo.